Mandero, moi widzowie, z tej strony Kubiks YT, albo jak wolicie Kubiks YT, i dzisiaj zagramy sobie w Blockstar Planet z
Ze mną!
Oliweczką.
Co?
<laughs> No, a tu przed chwilą ogólnie była Oliweczka 1506 na czacie, więc no.
Nie!
I widziałem w ogóle jakąś panią,
Panią.
która grała z Mikalą w Nexusie, ale nieważne.
No, widzisz.
I dzisiaj będziemy grać właśnie w Blockstar Planet i to będzie Zgiń równa się challenge.
Tak, dokładnie.
No i zrobiłem nową serię Zgiń równa się challenge.
Jest playlista.
Tak, no i dzisiaj zginiemy, podkopujemy widzów w kopaniu, więc myślę, że to będzie fajny odcinek. Zapraszam do łapkowania i subowania. No, tak.
Mogę coś powiedzieć? Tak jak ostatnio. Jeśli ktoś oglądał odcinek, to pamięta. 3 łapki w górę, następny odcinek. 4 łapki w górę, odcinek ze mną.
Tak, no i zapraszam do subowania i lecimy. Dobra. Więc jak mówiłem, cięcie.
No.
Więc już jesteśmy i przepraszam, że mówiłem, że będzie cięcie, takie coś XD. No i dobra, kurde, bardzo laguje.
Zepsułeś. Dobra, resetnę się i jedziemy.
Dobra, no to ja lecę, ja mam 17 sekund.
Nice.
Miś na księżycu, siema. Co ty taką masz czapkę XD?
Siema.
Dobra, miętowe i Lucrates. Nie umiem tego czytać.
Lukrecjowe.
XD.
Lukrecjowe.
No. Ogólnie może dzisiaj będzie live. Ja przechodziłem ten parkour kiedyś chyba.
Jeśli będziecie chcieli, to będzie live ze mną.
Nie wiem, zobaczę.
Nie.
Za cicho. Dobra, zginęłaś.
Zginęłam.
No to będziemy musieli pójść chyba na inny parkour.
Ja tam nie było przejście, co nie? Tam była fioletowa lawa, a ja jej nie zauważyłam i se przeszłam.
Ale ogólnie nie róbcie takiego czegoś. Nie róbcie takiego czegoś na. <laughs>
Napiszcie dla mnie znicz w komentarzu.
Tak, i nie róbcie takiego czegoś, że podkopujecie ludzi, bo naprawdę to jest denerwujące. A teraz widzimy się już na kopaniu. Dobra, więc jesteśmy tutaj, jest Olka ze mną, no i podkopujemy.
Siemanko. A nie, to nie ty.
Dobra.
Żal.
Dobra, czekaj.
Dobra, ktoś tu kopie, jakiś gościu z trzecim levelem, ja go będę podkopywać.
Trzecim? No to nie widzę.
No.
Podkopujemy.
O, widzę cię. A on nie wie, co się dzieje.
<laughs> Nie wiem, co się dzieje.
On nie ogarnia, czemu go podkopujemy. He, żal mi go.
<laughs> Próbuję wyjść.
O nie, najgorzej.
O nie, co za zło. Ej, nie wchodź.
Ej, ja teraz... Ej, ja nie mogę wyjść, skoczyłam tam.
Ej, nie.
O nie. O nie, o nie, o nie.
Kurde, coś tam jest.
Pomóż mi, please, ja...
Ej, nie umiem teraz wyjść.
O nie, jeszcze lawa. Ej, fajnie, bo ludzie będą stali i będziemy mogli ich podkopać. Ja wyszłam, bo...
Gdzieś ty wlazła?
No ja tam wyszłam przez przypadek.
Ej, ale on tam nie wie, co zrobić. Nie umie wyskoczyć.
Szkoda mi go trochę.
Bieda, ej, to zginął! <laughs> Co za zło!
Szkoda mi go.
Ej, teraz będzie nas... <laughs> Nie!
O, podkop teraz.
No chodź tu.
O.
Dlaczego on lewitował?
<laughs> Czemu on lewituje?
Ej, on się nas boi już. Kurde.
Ja go podkopuję dalej.
Ty go podkopujesz? Tak dziwnie lecił w dół.
No.
Nie, no dobra, on już będzie sam się kopał, ale wiesz, co zrobimy później, jak on się tam będzie kopał na dół, to my mu <laughs> nie damy mu przejść.
No. O, dobra. I będziemy go podkopywać.
Tak, zobaczymy.
Ej, dobre, to jest dobre.
Podkopujemy MSP emotkę. Nie, one wyszły, kurde.
No, wyszła trzy, chciałam podkopać właśnie.
<laughs>
O, jest jakaś, patrz, jest jakaś taneczna?
Taneczna 2468.
No właśnie, a ja kopię.
No to dobra, jest osoba podkopana, więc widzimy się na następnym parkurze. Dobra, więc jesteśmy tutaj z Olesią. Olesią.
Powróciliśmy.
Powróciliśmy magicznie, dobra, lecimy.
Dobra, zresetnę się. Ja się resetnę jeszcze.
Ja biegnę, pierwsza.
O, u mnie jest jakiś blockstar. O Jezu, nie umiem się wysłowić.
No ja też.
Blockstar, ten.
Nie, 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 nie.
Lord Blockstar.
Już mi 3 HP zostało.
O nie, o nie, o nie, mi 4. O nie.
Nie, ja tu mam laga!
Co?
Nie, zginąłem, bo miałem laga.
Zginąłeś? Serio? Ja jestem na tych takich złotych coins.
Ja miałem laga, nie.
O nie, zaraz mnie zabije. O nie.
Ja miałem laga.
Jezu, mam 1 HP, przeżyłam to, mam 1 HP.
Dobra, jeszcze raz to spróbuję przejść.
No ale...
No tu mi zlaczyło, to nie, powiedzmy, że to się nie liczyło. Dobra.
O nie, ja teraz też zginęłam.
Tu mi zabrało jedno HP.
To powiedzmy, że i tak musimy i tak, bo ja zginęłam, bo miałam 1 HP, a ten piorun mnie trafił i ten. No.
No to jeszcze przejdziemy raz.
Ej, mam patent na ten pierwszy, jak jesteś... Ej, nie strzelili mnie w ogóle.
A mi jeden HP.
Mam patent, jak robić tak, żeby ci nie strzelały te lasery. Musisz chodzić na samych krańcach.
Kurde, a ja mam...
Bo ja przeszłam to pierwsze i miałam pełne HP, co nie?
Nie.
I teraz mam dużo HP. Teraz nie muszę się martwić.
Co to? Blockstar.
O, tu masz.
Zginę tutaj teraz.
Siema, kubek. Kubek.
Czekaj, idę.
Kubek.
Nie, dobra, to już zginęłem, więc...
No dobra, to też się zabije.
Zabiła.
A po co się zabijesz? Nie możesz wyjść.
Nie wiem. Nie, nie mogę.
Normalnie. Nie możesz.
<laughs>
Więc okej, lecimy znowu na kopanie, niestety.
Wracamy po cięciu.
Tak. Okej, więc jesteśmy po cięciu, no i elo. Lecimy fajny taki czekoladowy ten parkour.
Będziemy podkopywać ludzi. No. Ej, o, widzę kogoś, kto kopie.
No, zielona 3, 3, 3.
VIP, chodź tu. O nie, poszedł sobie.
Ej, ona do mnie idzie. Przez chwilę to...
Kto?
Nie wiem, co ona chce mi zrobić.
Gdzie ty jesteś? Widzę jakąś gościa, ktoś śpi.
Ja w ogóle jestem trzeci. Ona już śpi.
Ja też jestem trzecia.
Och, mi, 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 mi. Dobra, nie będę lepiej tego demonstrować. To jest 12 level, taki rzadki.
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 Zrobię cięcie. Okej, przepraszam, było cięcie, bo ktoś do mnie dzwoni, ale dobra. Lecimy, co ja robię?
Whatever, nieważne.
Whatever.
Wiesz, co to w ogóle znaczy?
Okej, no nie ma tu nikogo.
No właśnie nie ma nikogo. Zrób... O, widzę kogoś.
Jest, jest, jest! VIP, VIP.
Widzę. Podkopujemy ich. No właśnie, kopiemy, kopiemy, szybko.
VIP, VIP. Nie, wyleć.
O, jest jakiś Kuba, małpa 20015.
Czy on się urodził w 15 roku?
Podkopujemy go.
No nie, no uciekł.
No i co z tym? A skąd wiesz, że się urodził w 15 roku? Może... No jest tutaj. Ty, gościu. Masz wracać do kopania.
Najwspanialszy coś tam.
Mam celownik na twojej głowie.
<laughs> Takie. Dobra,
Dobra, to co robimy teraz? Nikt nie kopie.
nie wiem, Kuba tu se stoi. Może ja ją podkopię. No nie, no uciekają nam ludzie. Nie da się.
O, widzę ją. No kopię, kopię pod nią. Kopię.
To kop. Ja sobie patrzę.
Kopię, kopię.
Nie, ja tu wpadłem.
Kurczę, ucieka. O, nie może wyjść.
Ej, coś pisze, coś pisze. Coś pisała przez chwilę. Ej! I zostawią tam! Zostawią.
Zostawiłam ją tam.
Czekaj, napiszę. Przepraszam. Przepraszam, ale na odcinek. Przepraszam, ale na odcinek. Dobra, ej, bo chcę nas zgłosić. Wychodzimy. Wychodź!
Dobra, szybko wychodzę. O mój.
O nie, ej, jak nas zgłosi?
O nie. Nie no, zażartuję.
Ale niby za co?
No właśnie.
No, dobra, więc lecimy na następny. Dobrze, więc jesteśmy, no i lecimy na jakiś push and parkour.
No to ja się resetnę, żebym miała dobry czas.
Ja lecę, oczywiście. Jako pierwszy. Pro Kacper tutaj cały czas ginie. No, ale jest pro. 33 level.
Tak, jest bardzo pro.
Ja mam 22 i zaraz dogonię Oliwałę. XD.
No, a ja mam prawie 24 i co, nie chwalę się.
Tak, ale zaraz cię dogonię.
No i co, bo ktoś ci wysłał 34 uśmiechy, nie moja wina.
Do 19K, no.
No, no, no.
Ja cię dogonię, zobaczysz. Ty nie grasz w ogóle.
No i co?
Się wkradnę na twoje konto.
No na pewno.
Zaraz podam twoje hasło w opisie.
Nawet go nie znasz, wiesz?
Znam. Z MSP.
No, znasz hasło do mysypy, a nie znasz hasło do bysypy.
O, typa. I ci tam zbanowali.
No i co z tego?
Bo przeklinałaś.
No na pewno. Dziewczyny się na mnie wzięły z grupki. To nie moja wina.
Twoje?
No mieliśmy takie, no
Grupa Antoliwka. Z kim ty się zadajesz?
na mysypy można i takie grupki i one się wzięły na mnie i no i mnie zbanowali.
Myślę, że na Messengerze.
No na pewno.
<laughs> O nie, a ja bym tu ja tak nie skoczyłem, dobra.
O nie!
Więc okej, gotowe.
No.
Polubię może go nawet. No jest fajny parkour. No czekam na ciebie.
O nie, utknęłam.
Zresetuję się.
Dobra.
Dlaczego ty cały czas giniesz?
Co?
Dlaczego ty cały czas giniesz?
<laughs> Nie, właśnie przed chwilą zginęłam, tylko zapomniałam powiedzieć.
To pro Kacper cały czas jest. Co ty pro? Ty jesteś pro chyba.
No właśnie, skoro cały czas giniesz. Chociaż on tych pushinów nie mógł przejść. Ja jestem już na tych trampolinach.
Ha. No ja też tam jestem, bo idę za tobą właśnie.
Nie, jesteś za ścianą. Jedna trampolina mnie zgubiła i zginęłam.
Hello dark.
XD.
No to ogólnie przyjdę jeszcze raz. Jak nie zginę, to <laughs> nie będziemy musieli podkopywać widzów czy ludzi.
Dobra, jak teraz ja zginę? Jak teraz ja zginę, to musimy, jak nie, no to ten.
Proszę nie gin.
No. Dobrze, tu nie ma fioletowej lawy, bo masakra.
No.
A jeszcze nawet nie dotknęłam lawy, mam full HP.
Ja jeden raz dotknąłem.
Idę tunelem pushinowym. O, widzę metę.
Pushin? Pushin.
Pushi, pushi, pushi.
Pushin, pushin.
Nieważne.
Pushy, pushy, pushy. Jestem za tobą.
To była taka piosenka w Just Dance, nieważne.
Pushy, pushy, pushy.
<laughs> Co to? XD.
Pushy, pushy.
Minuta 10, 54 sekundy.
To mój rekord to jest 19, teraz będzie 12. Proszę, nabiję sobie level. Elo.
Na mało się nabija z parkurów.
No właśnie wiem. Ja mam 3 miliony. Nie. 30 tysięcy chyba.
No, ja mam... Czekaj, ja mam 20 tysięcy.
Co? Jak?
Ej, jak to jest możliwe? Ej, what? Ja mam 23, a 24.
Ej, kuzynka ma 22, 23 level i ma 20 tysięcy, żeby na za cały level.
No.
A ja mam 30 tysięcy, żeby dobić 23.
Bo może jak jest najpierw coraz wyżej, potem coraz niżej. Nie wiem, nie znam się.
No jak? Za pierwszy level milion <laughs> XP.
Dobra, wychodź. O.
Więc dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i ogólnie kuzynka przypomni? Co?
Macie zostawić. Jak zostawicie 3 łapki w górę, następny odcinek. 4 łapki w górę, odcinek ze mną albo livestream.
No to jeszcze nie wiemy tego. No więc do widzenia, zapraszam do subowania, do lajkowania i dzięki za oglądanie. Pa, pa!
Pa!